This is the kind of EM activity you find in a power plant.
Zabrakło skali. Jest takie pole, jakbyśmy stali na elektrowni.
Any ideas?
Jakieś sugestie?
What if the arch was working like an apportation device?
Może łuk to urządzenie teleportujące.
Bester steps into it, her molecules are broken down and then reassembled here.
Buster przeszła przez niego, jej molekuły uległy rozbiciu i zmaterializowała się tutaj.
Oh, that would be instantaneous. She only turned up here Thursday.
Pojawiła się tu w czwartek, gdzie była przez ostatnie 2 miesiące i dlaczego wylądowała tutaj?
So where was she the last 2 months? And why did she end up here?
Yeah. Well, what if it was acting like a radio transmitter?
Jeśli to działa jak transmisja radiowa, to gdzieś tu musi być odbiornik.
And we could have a receiver buried here. I mean, that would explain the EM activity.
I stąd to silne pole elektromagnetyczne.
I'll order up a geological survey.
Zlecę badanie geologiczne.
It's fresh.
Świeża.
Constable, how much is an orange in your local Hudson's Bay?
Ile kosztuje pomarańcza w Hudson Bay?
This time of year.
O tej porze roku $15.
$15 if anything is on sale.
Can I see that?
Mogę zobaczyć?
Curtis, I ran a test with the arch.
Testowałem łuk.
I threw an orange through it and it disappeared.
Wrzuciłem do niego pomarańczę. Zniknęła.
Until now.
Aż do dzisiaj. Na ziemię. Zatrzymać pojazdy.
You know him? No.
Zna go pan? Nie.
Another stranger in your tight little community?
Kolejny obcy?
You had to be a pretty bad shot to miss this.
Niezła spluwa.
Optical sight optimized for battle ranges.
Wizjer dopasowany do warunków na polu walki.
Both the chamber and the barrel beautifully chromed.
Piękna robota.
See many fine Austrian weapons around here, Constable?
Często się tu widuje austriacką broń?
No.
Nie.
Where'd he come from?
I don't know.
Skąd się tu wzięła? Nie wiem.
I thought you said you met every aircraft that flies in here.
Podobno nadzoruje pan każdy samolot.
Yes, I do.
Owszem.
Well, you didn't meet our flight.
Naszego pan nie nadzorował.
Listen, something is going on here.
Jako organizacja naukowa mamy większe szanse zrozumieć, co tu się dzieje.
And I think as a scientific organization, we have a better chance of understanding it than you do.
Why didn't you meet us?
Czemu nas nie nadzorowano?
When you found Joanne, was she with someone else?
Joanne była z kimś, kiedy ją pan znalazł?
An older man, Anton Hendricks?
Ze starszym człowiekiem, Antonem Hendriksem?
Constable,
Proszę powiedzieć.
please.
Oh, terrific.
Super.
What? Walk into a dark room, you
Wejdź do ciemnego pokoju, a znajdziesz trupa.
body.
Well, it's not exactly about
Nie całkiem.
Part of a body.
To fragment trupa.
it. He was just off the mining complex in the woods.
Znalazłem go niedaleko kopalni w lesie.
Found Dr. Bester?
Yeah.
Tam, gdzie doktor Buster? Tak.
I thought he was a victim of a bear attack.
Myślałem, że zaatakował go niedźwiedź.
I'm still going through the missing person report.
Nie napisałem jeszcze raportu.